Że w Tarnowie rozgrywany jest turniej finałowy tutaj Małopolski o awans do ćwierćfinałów Mistrzostw Polski Juniorek. No i druga libero, która gra w grupie Azoty w pierwszym składzie, gra dzisiaj w tej właśnie drużynie juniorek, dlatego no, nie może zagrać kilka meczy pod rząd, więc na libero Julka Hebda.
A jest to oczywiście Wiktoria Salamon. Ja tutaj wspomnę, że w dniu wczorajszym zawodniczka ta była wybrana M V P meczu pomiędzy drużyną z Tarnowa a drużyną ze Starego Sącza. Bardzo dobry występ tej zawodniczki, wiele asów serwisowych i naprawdę dobra gra, bo tutaj można wspomnieć, że ta zawodniczka w juniorskiej drużynie występuje na pozycji przyjmującej.
I jeszcze tutaj trenerów. Pierwszym trenerem jest Paulo de Tarso Milagres, drugim trenerem pan Michał Madejski. Żeby dopełnić tutaj formalności jeszcze przedstawimy sędziów dzisiejszego spotkania. Pierwszym sędzią jest pan Wierzbowicz Patryk, drugim pan Kapłon Leszek i również na dzisiejszym spotkaniu jest kwalifikatorem pan Andrzej Kuchna.
Widzę, że mamy już wyjściowe szóstki w naszym zespole. Zgodnie z maksymą zwycięskiego składu się nie zmienia. Podobna szóstka jak w Nowym Dworze Mazowieckim, czyli z dwójką kapitan drużyny Magda Szabu, z piątką na środku Simona Dreczka, z dziewiątką Karolina Szczygieł na rozegraniu, z dwunastką atakująca Ewa Bimkiewicz, osiemnastka to Klaudia Kaczorowska przyjmująca, a także Paulina Krześlak na libero z numerem dwudziestym pierwszym, no i Vivien Pellegrino jako druga środkowa.
Tutaj, tak jak przed chwileczką Kamil wspomniał, na pewno jest troszkę podtekstów w dzisiejszym meczu, bo można powiedzieć, że praktycznie połowa drużyny z Sosnowca to, to były zawodniczki, które grały tutaj w Tarnowie, doskonale znają tą halę, między innymi ta, która za chwileczkę będzie zagrywać, czyli Aleksandra Buczek. I zaczynamy.
No i na początku tego spotkania punkt dla drużyny z Sosnowca. Tutaj na początku nieudany atak z Fasta w naszej środkowej Vivien Pellegrino. Udana obrona, no i wyprowadzona kontra z wykorzystaniem bloku, punkt dla Sosnowca.
I jeszcze raz Aleksandra Buczek. I kolejne dobre przyjęcie i powtarzamy akcję. I teraz doskonały atak po prostej naszej środkowej, Vivien Pellegrino. Od razu dostała piłkę na przełamanie. A zagrywać będzie nasza rozgrywająca z numerem dziewiątym Karolina Szczygieł.
Wiem, że tutaj aktualnie nowy trener mocno pracuje nad wykorzystaniem środka w ataku. On widzi w tym bardzo duży potencjał naszej drużyny. Tym razem nieudany blok ze środka, atak Nikoli Abramajtis i dwa do jednego dla Sosnowca.
Tak, tutaj w miarę dobrze zareagował nasz blok, z tym, że spóźnił się troszeczkę na środku i dobra akcja ze środka drużyny Asotry. I Monika Kawa.
Doświadczona zawodniczka przyjmująca.
No i niestety zablokowana Magda Szabu.
Tak, dobry blok tutaj Magdaleny Trojnar z numerem drugim.
No drużyna Sosnowca dobrze gra blokiem, mają tutaj y, bardzo wysokie dziewczyny, więc całkiem nieźle radzą sobie w tym elemencie i na pewno musimy uważać.